Cześć wszystkim, witam was w grze Green Hell razem z Przemkiem.
Hej, cześć, siemanko!
I słuchajcie, dzisiaj idziemy na poszukiwania pewnego przedmiotu, który będzie nam niezb...
O Jezu, dzidę wyrzuciłem.
Jak rzucił we mnie, widzieliście go, co za dziad jeden! Boże, ja nie wierzę, ja go nie znam, ja go nie znam, ja idę stąd.
Ej. Ej, wypadło mi.
On mnie chciał zabić, ty dzikusie jeden, ty. Ja myślałem, że największym zagrożeniem to jest ta anakonda, a ty jesteś wąż!
Bo ty żeś spalił krewetki, dobra, idziemy.
Straszne.
Idziemy, słuchajcie, dzisiaj jest misja taka, że wracamy, potrzebujemy haka, bo bez haka ani rusz, nic nie zrobimy.
Dobra. Ej, no to miał być mityczny przedmiot, a ty mnie sprzedałeś. No patrzcie, co za typ, nienawidzę go. E, dobra, idziemy na...
To pochwal się, co możemy tu odkryć.
Idziemy na północ.
Ale po, pochwal się, co możemy odkryć.
E, odkryjemy nowe landy. I za...
Nie, co możemy odkryć? Odwróć się, ja pozuję ładnie przy, przy czymś.
A, dobra, no tak, no to jest, słuchajcie, ostatnio przeglądałem i wiecie, że ten wąż naprawdę łazi tutaj gdzieś po mapie
Zjedz mi pijawkę.
i że można go spotkać. To jest tragiczne. Ej, nie widzę twojej pijawki, bąbel, wiesz?
To może nie, dobra.
To poczekaj, a jeszcze swoje wezmę.
E, to
No idź już, ruszaj.
Okej, na N, dobra. trzydzieści sześć about. Tak trzydzieści siedem w sumie.
Na N cały czas idź. Na N. Słuchajcie, a my sobie tutaj pijaweczki zrobimy i zaraz go dogonimy. Nic nie mamy, dobra.
Przecież ci zjadłem dwie, to ile ty masz tych pijawek, halo?
A, zjadłeś mi, to trzeba było powiedzieć, że mi jadłeś je. Dobra, płyniemy.
<laughs> Zjadłem, bo smaczne były. To ja nie czekam na ciebie, idę sam, jak wiecie, jak...
I to jest...
O Boże, tu jest jakaś dziura wielka.
I on i tak się zgubi, słuchajcie, bo on nie potrafi w koordynaty.
Słuchajcie, jak lataliśmy sobie tak trochę po mapie, tak po tym, co się dzieje i wpadłem do jakiejś, kurde, wielkiej jaskini, wielkiego kanionu, zabił się, się, noga mi się połamała, ogólnie kaplica.
No, czasem tak bywa niestety. Dobra. Jakoś to jest dziwnie. dwadzieścia trzy.
Mam jakąś kłodę dziwną, mam nadzieję, że się odnajdziemy. O, ty idziesz za mną ciągle.
No ja idę na N naprawdę, a ty tak trochę... O, dobrze. O Jezu, jaszczurka była.
Dziurka czy jaszczurka?
Jaszczurka.
A, lubimy jaszczurkę.
Okej. I słuchaj...
Jaszczureczki i dziureczki.
Jaszczureczki i coś tam.
Jaszczurka rośnie.
O, dobra, i teraz tu.
Czekaj, czekaj, muszę zjeść tego. Dwa grzybole. Ej, zniknął mi grzybol.
Ja on w ogóle za mną nie idzie. To idzie tu.
Pies go chapał. Ej, zjadłeś mi grzyba?
Nie wiem, co ci zjadłem, bąbel. Ale ja wiem, że doszedłem tam, gdzie miałem dojść.
Do mostu?
I jest... A nie! W tym jest problem! W tym jest problem, że nie.
Czy jak szedłeś ciągle na N, to powinieneś tu być. Ja widzę tylko tapira, ciebie nie ma. Gdzie jest Erik?
Tutaj.
Nie ma ciebie tu. Ciebie nie ma, ciebie nie ma, ciebie gdzieś się zgubił ty. O, mam pomidory.
Um, dobra.
O, ja mam jakieś wejście?
Ej, no gdzie ty się... Gdzie masz wyjście?
Ha, ja znalazłem.
Gdzie? Halo, gdzie jesteś?
No idź, trafisz.
Ja pierdzielę, patrz jaki bąbel niedobry.
No, sam dałeś mi G P S-a. Halo, bąbel, ja już jestem.
A, dobra, mam cię. A jak ty tam wlazłeś?
Dołem szedłem. <laughs>
Aaa! Pantera mnie goni!
Tu uciekaj, ja przez most już idę. O, mam molinerię. Idę se chapnę.
Poczekaj.
Jezu! To psik.
Aaaa! Boże święty! Biegnij, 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 biegnij!
To.
Ja!
A gdzie jest ja?
Jezu, nie mogę umrzeć! No nie, biegnij szybciej.
Gdzie ty jesteś? Przeszedłeś przez ten most?
Na razie nie mam żadnego mostu, nie mogę znaleźć, ta głupia pantera za mną leci.
Dobra, co muszę zrobić z tą toksynę, bo przecież mnie też, kurde.
Ej, ale dziadyga. Dobra.
Hmm.
O Jezu, słuchajcie, jest tragedia. O.
Czemu alchemik bawi się w opatrunek?
Nie, ja nie wiem, gdzie jest ten most, słuchaj.
Byłeś dopiero na górze tam, halo.
Mm, w którym miejscu na górze? Czekaj, ja muszę...
Czy ty to nie jest na... Masz na mapie przecież G P S-y, koordynaty. Jesteś taki dobry z geografii podobno.
No i mi nie wyszło i mi jeszcze pantera i się zestresowałem i mam ranę kłutą, więc padnę.
No trudno. Czekajcie, bo nie wiem, gdzie jest ten opatrunek, jak mnie ta... Ten gałgan walnął.
No, słuchajcie, już na pewno padam.
Dobra, to idę szukać go. No, byłeś nawet gdzieś mi przecież na minimapie, jak cię... Halo, Eryk. Jestem koordynaty trzydzieści sześć dwadzieścia.
trzydzieści sześć, dwadzieścia.
Tu jest taka deska taka, że można sobie skoczyć, jak ktoś chce.
Czyli muszę iść tu. No właśnie, coś się zagubiłem. Mam dwadzieścia jeden.
Nie wiem, ja tam już nie wychodzę. Ja tu znalazłem, ja tu siedzę, dopóki stąd nie wyjdę. O, i se kokosa wypiję.
Mijałeś taką rzeczkę? Ja cię słyszę ogólnie, tylko... Tylko za cholerę nie wiem jak...
O, widzę cię.
No ja ciebie też widzę, nie? Bo ty jesteś za ścianą.
No chodź tu.
Ej, ja umieram. Ja wszystko stracę.
No to umrzyj, zrobimy cięcie i tu przyjdziesz.
Czekaj, czekaj.
Ja mam gorączkę, ja bym się chciał położyć. W ogóle...
O, dobra, trafiłem.
Ale co to jak ty umrzesz? My do obozu nie idziemy.
No wiem, ale poczekaj. Ja mam chyba jakieś leki przeciwbólowe.
Ja może pójdę. Ja mam, o chodź, ja ci dam. Czekaj.
Chodź, o, może mi to coś pomoże.
To chodź. Już gorączka przeszła ogólnie.
Ale nie wiem, czy zdążę.
Chodź szybko. Dawaj, dawaj, już tu rzuciłem na ziemię.
No ja nie zdążę.
Bier to i żyj.
No weź to, puść!
A.
No to...
Tylko na to patrzyłem.
O Jezu, ty w ogóle mięso, zjedz mięso.
Nie, padam. Padam.
O, mięso zjedz.
To ty. Nie dało rady. No niestety, więc słuchajcie, padłem, bo mnie panterka zaatakowała. Tak, cięcie i zobaczymy się na moście. Dobra, słuchajcie, doszedłem tutaj, trochę straciłem niestety rzeczy, więc zrobiłem sobie kościany nóż i lecimy dalej w poszukiwania
Chodź, bo znowu cię zgubisz. No. Haka!
Aka. A jak gdzieś wyczaję...
Haki.
O Jezu. A jak gdzieś wyczaję długiego kija, to wtedy wezmę, zrobię sobie dzitkę.
To co? Weź sobie to zniszcz. No chodź tu, czemu ty nie biegniesz?
No idę, tylko się zmęczyłem, typie, no.
Bierz to, niszcz to, będziesz miał lekarstwa.
Molinerię?
Tak. Takie rzeczy już miałem. Weź też banany, bo zaraz będziesz głodny, będziesz tu jęczał, stękał.
Tak, będę głodny, będę nieznośny.
Ty całe życie chyba jesteś głodny. <laughs>
<laughs> Skąd wiesz?
Bo już cię znam. Nie od dziś przecież. Nie ma miejsca w plecaku, no chyba sobie żołkujecie w tym momencie. Czekaj, wywal to. Węgiel drzewny. Myślisz, że to jest potrzebne? Zja o, jaka Franca. Dobra, idziemy. Generalnie idziemy tędy.
Jezu, co za człowiek. O nie!
Aha, bo tu, dobra, jest, wiem gdzie jesteśmy, widać ich. Omijamy oczywiście obozowisko. E, nimi zajmiemy się kiedyś tam.
O lol.
Pomachaj, Eryk, ładnie. Gdzie ty jesteś? A, tutaj.
Hello, witam was, przybywamy w pokoju.
Tak, w pokoju Chrystusa, amen.
Jezu, jak blisko byliśmy tej ich.
Zaraz będziemy jeszcze bliżej, bo generalnie tu powinna być już ta dziurka z jaskinią.
Poczekaj, bo ja tak szybko nie biegaję, nie?
Ja mam nadzieję, że tam jakieś... E, poczekaj, nie wiem, czy to będzie na dole tutaj, czy na górze tutaj.
Poczekaj chwilę.
Na co?
No bo ja już jestem zmęczony i nie mogę biegać.
Ja też nie mogę. Ile my jesteśmy? Poczekaj. trzydzieści. O, a, to jeszcze prosto. Eryk, Eryk, prosto my.
Idę. Idę, idę.
Ja idę, on się patrzy.
O, poczekaj.
Na co ja mam ciągle czekać?
To jest chyba długi kij.
A co ci po kiju?
Weź mi długi kij. Czekaj, dobra, poczekaj, ja muszę sobie jakieś drzewo zbić. I chcę sobie dzitkę zrobić, bo to wiesz, jest ten.
O Jezu. Jak tam walną? Dobra, ja sobie wezmę jakiegoś robala, wciągnę.
Walę tutaj, walę, słuchaj. O, i zmęczyłem się już. O, dobra, mam.
O, zjadłem sobie robala.
Co?
Tylko mi tak śpiąco jest troszkę, mówię, tak się zdrzemnął chwilę, bo tak całe życie, kurde, tak chodzi, tak ciągle.
Słaba włócznia. I kościany nóż. Nie. Nie, nie działa to. A wezmę, słuchajcie, zwykłą kość, bo ja nie ogarniam tego. Kość i lina.
<clears throat> Myślisz tam w górę?
Tak! Mam kościaną włócznię. Chcesz kościany nóż?
Nie.
To wywalam pochodnie.
Doprowadź mnie na czterdzieści jeden, mm, siedemnaście.
Mm, czterdzieści jeden.
Chyba dołem trzeba. Chociaż... Albo tu na górę jakoś da się dostać.
No to siedemnaście to już jest ok, to musimy iść na W teraz cały czas. Czyli tam.
A, a no dobra, tylko generalnie tędy spadniemy, jak pójdziemy prosto.
Mhm. No to słabo w takim układzie, że... O, o, tędy nie można.
Trzeba znaleźć schody.
A jest winda, przepraszam bardzo. Ej, czekaj chwilę.
Właśnie nie bardzo, nie bardzo. Cio.
No poczekaj sobie na mnie. Nie idziemy spać w ogóle?
Idziemy teraz znaleźć czterdzieści jeden W.
Ja sobie tutaj, wiecie.
O, to ja idę tędy. <gasps> Mam schody!
Gdzie? Pokaż.
Nie ma, tak chcę czekać, to se sam szukaj, to jednak nie są schody.
No weź, czekaj, bo ja sobie zbroję chciałem zrobić tylko.
Ej, no jak zejść tam na dół, halo? Hmm. A może to tam jeszcze prosto kawałek.
Tu.
Boże, my w geografii, słuchajcie, jesteśmy naprawdę mocno inteligentnie zepsuci.
Nienawidzę tej gry.
O, to jest...
No nie mieści się, co za gówno.
Aha. A co ty robisz?
O, dobra, zmieściło się? Nie, nic.
Czy ty możesz zająć się grą?
Tak, no właśnie zajmuję się tym, że chcę sobie zrobić. Gdzie jesteś? Powiedz, gdzie znalazłeś schody?
trzydzieści dziewięć, osiemnaście.
trzydzieści dziewięć, osiemnaście. Ej, trzydzieści dziewięć, czyli tu, dobra. O, wąż, wąż!
To go zabij.
Nie jest takie proste.
czterdzieści.
Och, Boże, jak się przestraszyłem.
Jakaś Mam! Odnalazłem.
Odnalazł go?
Mam skorpionka, muszę zabić skorpionka.
Kurde.
Bojaj ty się, giń ty przepadnij ty.
Trzy, trzydzieści dziewięć.
Oj, nie.
Przechodziłeś przez tą tą? Nie.
No masz lokalizację, Ery. On już jest zabity w ogóle.
trzydzieści dziewięć.
Ej, w ogóle nie wiesz, gdzie ja doszedłem, doszedłem do tej windy naszej. Lol.
No też mi się właśnie tak wydaje, że ty jesteś przy windzie tutaj. No,
No dobra, ale tu powinien być
no bo ja też tutaj jestem. Słuchaj, czy my nie mamy tutaj gdzieś naszych łóżeczek?
czterdzieści jeden. Nie wiem. czterdzieści jeden miało tu być, halo. Tu miał być hook. Elevator. Mine camp for grappling hook. Czy to znaczy, że tu nie ma grappling hook?
Dobra. Ja jestem trzydzieści dziewięć osiemnaście teraz. A ty?
Jestem czterdzieści jeden dziewiętnaście. A, my się zgubimy. Ale dobra, w każdym razie jednak może inna lokalizacja to miała być.
Czyli tam.
Eryk, zmieniamy lokalizację. czterdzieści jeden dwadzieścia trzy.
Ja pierdzielę, słuchajcie, ja nie mogę z nim. Ja już jestem zmęczony ogólnikowo.
A teraz ja też. Na S teraz idziemy. O, już mam, teraz muszę iść tylko prosto. Ja tam dojdę, słuchajcie. I nieważne, czy ja będę na czworach, katach.
Ej, no czekaj na mnie, gdzie jesteś? No Boże, no bo to tak bez sensu trochę, jak będziemy leźli oddzielnie cały odcinek.
No. No ale to znajdź mnie, czterdzieści jeden dwadzieścia jestem teraz.
No ale jak ty się cały czas ruszasz, to...
czterdzieści jeden dwadzieścia, stoję w miejscu.
Czyli tam muszę iść.
Jak tam, gdzie był elewator, to ja ciągle prosto jest w linii prostej czterdzieści jeden dwadzieścia jeden i tam są łóżka. O.
Czyli na wschód.
O. Tak, ciągle na S. I co my tu mamy?
Kurde, już się... No! Tutaj. czterdzieści jest tu. Ale no nie mogę dwadzieścia, to w skałę bym wlazł.
czterdzieści jeden, dwadzieścia dwa. Chodź do mnie, szukaj mnie, bawimy się w chowanego dzisiaj.
No wiesz co, problem jest z tym, że ja zaraz zemdleję ogólnie. Ja muszę odpocząć, no bo ja potrzebuję łóżka, no.
Dlaczego?
Co mam poradzić?
A, bo ty się nie przespałeś, jak cię ta pantera zabiła. czterdzieści jeden.
Dobra. Ja sobie robię tutaj gdzieś łóżko, bo zaraz padnę. Normalnie, najzwyczajniej w świecie zaraz padnę, więc trzeba tutaj ogarnąć.
A co ja znalazłem? Mam jakieś ładne zielone je... Wypij. Aha, pasożyty.
Dobra, łóżko z liści. Znając moje szczęście nie będzie można tego nigdzie ułożyć.
A ty masz tyle energii, żeby sobie zrobić to?
No właśnie mam bardzo małe. O, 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 dobra. I teraz robimy sobie łóżeczko.
To po to się położę, bo ja mam łóżko.
To połóż się w swoim łóżku, a ja sobie zrobię tutaj, tylko najpierw muszę je zebrać, ale gra mi jakoś nie chce dać, żebym mógł sobie zebrać.
Mam kawę instant. Tylko tutaj nie ma tego, bo jestem koło samolotu.
Dobra.
Czy, czy my tu byli?
Jakiego samolotu to jest? Ja nie wiem, słuchajcie, gdzie on polazł? Gdzie on w ogóle polazł?
A ja w takim razie nie wiem, gdzie może być ten hak. Hook.
Huk, huk, huk. Te dwa mi zabrakło.
Dobra, czy ty już leżysz? A, czy nie?
Nie, próbuję jeszcze zrobić yy, sobie łóżko. Ej, mam łóżka nasze!
Tak?
No, to ja tu śpię. Właśnie mi się gdzieś kojarzyło, że my gdzieś tutaj robiliśmy łóżka.
To kładź się, bo też śpię.
W tym miejscu, co ja jestem. Są dwa nasze łóżka.
Ja odpoczywam. O, już się wyspałem nawet. Sponio. Biorę sobie te rzeczy, kradnę.
Dobra. Najgorsze jest to,
Że?
że chce mi się pić. Dobra. I ty mówisz, że jesteś czterdzieści jeden. Ja jestem czterdzieści jeden, to teraz tu powinienem iść.
Tak, i teraz na S ciągle.
No właśnie idę na S K.
Tylko tutaj no nic nie ma.
czterdzieści.
Mi tu i teraz patrz, i na mapie to patrzę, że my tu byliśmy, bo tu jest ta jaskinia z samolotem.
Teraz to można biegać. A byliśmy tutaj w tej jaskini. To ja wiem, gdzie ty jesteś.
To gdzie jest hook? A gdzie jest hook? Tu nie miał być hooka?
Jestem już czterdzieści jeden dwadzieścia dwa.
A może nie był?
Nadal cię nie widzę.
Eryk, czy my nie mamy, gdzie mamy mieć hooka? Trzeba wygooglać w internecie, gdzie jest hook.
Też nie wiem. Dobra, ty chyba w tej jaskini jesteś.
Bo w tej jaskini myślałem, że to było.
O, dziczek.
Właśnie nie widzę tego. Bo sobie powinien tak leżeć jak ta mapa, nie?
No, chyba tak. My nawet mapy chyba nie podnosiliśmy. Ej, idę tą rzeką w górę.
Podnosiliśmy.
Ty tam jesteś przy tym zepsutym samolocie, nie?
Tak, ale ja nie szedłem żadną rzeką.
A może to jest wyżej?
O. No i wszedłeś, tylko to jest sucha rzeka. Widzisz?
Wyschła. Nowe miejsce na mapie, super. Tylko gdzie są rzeczorki jakieś?
Tutaj.
No nie wiem, Eryk.
I co, i tutaj miał być hak?
Chyba. No nie wiem. Jest napisane. Czy hak to generalnie miał być tam przy elewatorze? Ja nie wiem, nie wiem, ja się chyba zgubiłem. Nie lubię tej gry, ja coś wiecie, jestem mocno... Mm, mocno co?
Przemek się poirytował ogólnikowo, jak nie może czegoś znaleźć.
No latam po tej mapie i nie wiem, gdzie to jest. Dobra, nie wiem.
Yy, no dobra, to słuchajcie, zrobimy cięcie i ogarniemy, gdzie jest w ogóle ten hak. Dobra, słuchajcie, wiemy już, gdzie jest hak, już to ogarnęliśmy. Pomyliły nam się miejscóweczki i to jakaś masakra ogólnikowa. Myślę, że nie przetrwalibyśmy z Przemkiem w prawdziwej dżungli.
Myślę, że z Erykiem też, biorąc pod uwagę, że on też nie umie obsługiwać mapy.
Wcale, że nie umiem obsługiwać mapę.
Dobrze, Eryk prowadzi, ja się nie, nie dotykam. Eryk idzie pierwszy, proszę bardzo.
Patrzcie.
No Eryk survival, ja się nie patrzę, no idziesz pierwszy, szukaj. Zaraz zobaczymy, jak mu będzie to szło.
Tutaj.
Dobrze, tylko dlaczego ty nie biegniesz?
Jest kap...
Będziemy pięć lat tam szli.
No bo ja się zmęczyłem. I nie biegamy. Tutaj, bo idziemy na północny wschód. Bo to musi być czterdzieści pięć.
Dobrze. Ale W to nie jest wschód, tylko W to jest west, czyli zachód. Bąbelku!
No tak.
No to trochę się pomyliło, no ale dobrze, wiecie, no ale tak.
<laughs> Jezu, jaka blondi ze mnie wyszła, nie?
No, ale generalnie wiecie, umie, tak? Umie, umie.
Ja, ja bardzo dobrze umiem w mapy, tak.
No, zamyślmy, no ale dobrze, Eryk prowadzi, no. Szukamy jepa ogólnie, jakby ktoś pytał.
Szukamy tak, szukamy miejscóweczki z jepem. Jep, jep, jep.
Jełopkiem chyba. <laughs> O, ja chcę to.
Z jełopkiem, no.
A bo my chyba nie byliśmy koło tego jełopka, bo jakbyśmy byli, to myślę, że na mapie by nam się zaznaczył.
Do... Wiesz co, ta mapa w kopie to wiesz jak się robi, tak?
Cały świat się robi, słuchajcie, jest, nie ma pogody, nagle jeb, zmienia się pogoda, tak po prostu jakbyście tak, o, zerknęlibyście palcem.
No, tak czasem ta gra ma problemy. Dobra, czterdzieści cztery. Jest już okej.
Tu gdzieś powinien być jełopek.
Nie, po, jeszcze w górę będziemy szli.
A, czterdzieści pięć osiemnaście. <gasps> Patrz, jakie to są piękne kapibary.
Ej, ładnie tutaj ogólnie. O, zdechła papuga. Wziąłem.
Zdechła to zdechła. No czterdzieści pięć osiemnaście, a ile mam mieć? czterdzieści...
czterdzieści pięć, szesnaście, w górę, w górę serca.
Serce roście. Są ślady.
Tak, są ślady jepa, to znaczy, że gdzieś tutaj będzie w pobliżu je.
Jest, jest jełop!
Jest jełop? <gasps> Mamy jełopa! Dobra.
A czy jest hook? A hooka? Jest!
Mamy huk?
Mamy, mamy.
Mamy huk, słuchajcie.
Dobra, udało się. Jest, hak jest nawet na tym, jak sobie plecak włączysz. Dobra, weź sobie batonika. Se zjem.
Dobra. Biorę bidon, biorę środek przeciwbólowy, biorę przekąskę, biorę batonika. Ej, no patrz, a tyle razy chyba przychodziliśmy obok tego. Wydaje mi się...
A jest na mapie?
Nie wiem, o jest samochodzik, jest, no dobra.
O, tutaj jest jest samochodzik, jest teraz samochodzik. I co? I co? Przyznaj, że potrafię się obsługiwać mapą.
Dobrze, słuchajcie, u mnie odcinek ogólnie zaczniemy w miejscu nie tutaj, tylko my zaczniemy już tam e, przy tej ścianie wspinaczkowej, przy której byliśmy u Eryka, tylko że po prostu nie mieliśmy huka. O, taki Polsat wam zrobimy.
Tak, dokładnie, więc tak to będzie wyglądało, więc dziękujemy wam za uwagę. Był oczywiście Przemek.
E, byłem tak, cześć, do widzenia, pa.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Yo, yo.